Cześć, witam Cię bardzo serdecznie w kolejnym nagraniu w formie podcastu. A temat jest bardzo ważny, bo będzie dotyczył hierarchii określania przeznaczenia nieruchomości dla potrzeb jej wyceny. O takiej generalnej dyrektywie, którą powinien zgodnie z przepisami zastosować rzeczoznawca majątkowy. Zatem porozmawiamy dzisiaj generalnie o przeznaczeniu, o tym, co to jest, no i jak się je ustala właśnie na potrzeby wyceny. A dlaczego zajęłam się tematem? Bo przecież zajmowałam się nim już wcześniej i to nie raz. Ale nadal widzę błędy, które są popełniane w operatach szacunkowych przez rzeczoznawców majątkowych, a także widzę błędy, które popełniane są przez osoby, które odbywają praktyki zawodowe. No tutaj na marginesie muszę z przykrością stwierdzić, że wina jest po stronie osoby prowadzącej praktykę zawodową, bo to ona powinna wiedzieć, w jaki sposób, zgodnie z przepisami, w danym momencie określa się przeznaczenie nieruchomości na potrzeby jej wyceny, co oczywiście nie zwalnia osoby, która odbywa te praktyki, z weryfikowania, analizowania, no i wdrażania tego, co się cały czas na rynku dzieje. A przecież na rynku nieruchomości, głównie w obszarze wyceny, cały czas następują zmiany. Przepisów jest cała masa, w związku z tym na bieżąco należy te przepisy śledzić. Zatem jeżeli ten temat Ciebie interesuje, zostań, zapraszam, posłuchaj. Ja nazywam się Magdalena Małecka, jestem rzeczoznawcą majątkowym i jeżeli interesują Cię zagadnienia związane z wyceną nieruchomości, no to zachęcam do subskrypcji mojego kanału i pozostania ze mną na dłużej. Słuchajcie, w tej sprawie nagrywałam już yy, jeden film taki bezpośrednio dotyczący hierarchii określania przeznaczenia nieruchomości na potrzeby jej wyceny, ale od tego czasu przepisy uległy zmianie. No tutaj na marginesie zwracam uwagę wszystkim, którzy słuchają moje nagrania, że one są aktualne w momencie, kiedy to nagranie jest publikowane. Natomiast wcale to nie oznacza, że one są aktualne przez cały czas po tym nagraniu. Jak wspomniałam przed chwilą, przepisy ulegają zmianie, rynek się zmienia. Musicie za każdym razem zweryfikować, czy, co, czy to, co w danym nagraniu powiedziałam, jest aktualne na datę tego, kiedy chcecie to wykorzystać. To jest po pierwsze. Po drugie, pamiętajcie, że poza przepisami oczywiście rzeczy, które ja tutaj publikuję, są moją opinią i niewątpliwie znajdą się rzeczoznawcy majątkowi, którzy na dany temat będą mieli inną opinię. I tu też zachęcam do tego, żeby rozmawiać, dyskutować, pytać innych rzeczoznawców majątkowych, jak podeszliby do danego tematu, na przykład takiego, który jest poruszany przeze mnie tutaj na kanale. Co to jest w ogóle przeznaczenie nieruchomości? Słuchajcie, można by powiedzieć takim zupełnie uproszczonym, ale jednak językiem bardzo zrozumiałym, że przeznaczenie nieruchomości to jest taki, taka możliwość, w jaki sposób można tę nieruchomość wykorzystać. Oczywiście przy jej aktualnych uwarunkowaniach planistycznych, o tym, jakie dokumenty planistyczne mogą się tutaj pojawić w tej hierarchii określania przeznaczenia przez rzeczoznawcę majątkowego, za chwileczkę sobie powiemy, ale w tym wszystkim nie można także zapominać o cechach fizycznych danej nieruchomości. No bo dajmy na to przykład, że mamy jakąś nieruchomość gruntową, niezabudowaną, sprawdzamy jej przeznaczenie i okazuje się, że ona jest zlokalizowana w obszarze objętym miejscowym planem zagospodarowania przestrzennego i zgodnie z tym miejscowym planem zagospodarowania przestrzennego ona jest przeznaczona pod zabudowę mieszkaniową jednorodzinną. Ale patrząc na jej cechy fizyczne, okazuje się, że ona jest tylko trzy metry szeroka i pięćdziesiąt metrów długa. Prawda? Czyli ze względu na jej cechy fizyczne w jej aktualnym stanie nie można jej po prostu zabudować. Co może się jeszcze okazać? No może się jeszcze okazać, że ona nie ma dostępu do drogi publicznej. Co może się jeszcze wydarzyć? No może się jeszcze okazać, że ona ma dostęp do drogi publicznej. Ona nawet ma odpowiedni kształt, żeby ją zabudować. I ona zgodnie z planem miejscowym ma przeznaczenie pod zabudowę mieszkaniową jednorodzinną. Ale jak wczytamy się dokładnie w ten plan miejscowy, to okazuje się, że od ulicy, przy której ona jest zlokalizowana, obowiązuje jakaś, no nie wiem, dajmy na to dwudziestopięciometrowa strefa ochronna i w tym miejscu nie można jej zabudować. I jak popatrzymy sobie, jak wygląda ta działka z wrysowaną tą strefą, no to okazuje się, że do zabudowy zostaje już bardzo niewiele. No i w dodatku jest to taki skrawek, na którym nie da się nic zbudować. W związku z tym widzicie, że tutaj podając tylko kilka przykładów, temat jest bardzo wielowątkowy. Zupełnie może się więcej pojawić wątpliwości przy analizie nieruchomości w sprawie właśnie jej możliwości wykorzystania. Więc tutaj dużo aspektów należy wziąć pod uwagę.
Teraz kolejna sprawa, dlaczego ja ten film nagrywam, poza tymi oczywiście argumentami, o których wspomniałam wcześniej, to jest to, że w bardzo istotny sposób zmieniły się przepisy. Konkretnie zmieniły się te przepisy w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, a dokładnie od dwudziestego czwartego września tego dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku weszła taka ustawa z siódmego lipca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku o zmianie ustawy o planowaniu i zagospodarowaniu przestrzennym oraz niektórych innych ustaw. I ta ustawa spowodowała zmianę w hierarchii określania przeznaczenia przez rzeczoznawcę majątkowego na obszarze ustawy o gospodarce nieruchomościami. Ja wiem, to dla niektórych może być trochę skomplikowany wątek, ale tak tworzone są przepisy, zatem mm, trzeba, będąc rzeczoznawcą majątkowym, nauczyć się je także w odpowiedni sposób czytać i znajdywać powiązania pomiędzy poszczególnymi ustawami. No i tutaj wracając do tej zmiany, na marginesie znowu, ta zmiana nie odbyła się wczoraj, nie odbyła się tydzień temu. Ona odbyła się, no można powiedzieć, że prawie dwa lata temu, a nadal są rzeczoznawcy majątkowi, którzy nie zauważyli, że w ogóle do tej zmiany doszło. No i teraz spójrzmy na artykuł sto pięćdziesiąty czwarty w jego oczywiście nowej wersji. Ten przepis określa pewną hierarchię. To jest bardzo ważne, należałoby podkreślić tutaj słowo hierarchię, to znaczy nie można pewnych rzeczy zrobić, zanim nie zrobi się innych rzeczy tutaj wskazanych. Zgodnie z tym przepisem artykułu sto pięćdziesiąt cztery, który jest oczywiście taką generalną dyrektywą dla rzeczoznawcy majątkowego co do określania wartości nieruchomości przy jej wycenie, no bo y, pamiętajmy, że mogą być przepisy szczególne, które w danym momencie mogą to uregulować inaczej, ale to jest wątek zupełnie na inny temat, więc nie będę go dzisiaj poruszać. Natomiast ta generalna zasada wynika właśnie z artykułu sto pięćdziesiąt cztery. I on mówi, że wyboru właściwego podejścia oraz metody i techniki szacowania nieruchomości dokonuje rzeczoznawca majątkowy, uwzględniając w szczególności cel wyceny, rodzaj i położenie nieruchomości, przeznaczenie w planie miejscowym, stan nieruchomości oraz dostępne dane o cenach, dochodach i cechach nieruchomości podobnych. I dla tego wątku, który dzisiaj poruszam, istotny jest ten zapis, że w pierwszej kolejności rzeczoznawca majątkowy określa przeznaczenie nieruchomości, które opisane jest w planie miejscowym dla obszaru, na którym ta nieruchomość się znajduje. W ustępie kolejnym czytamy, że w przypadku braku planu miejscowego przeznaczenie nieruchomości ustala się na podstawie decyzji o warunkach zabudowy i zagospodarowania terenu. Zatem, jeżeli ustalimy już, że dla danego obszaru, na którym znajduje się nieruchomość, która jest przedmiotem wyceny w naszym operacie szacunkowym, Nie uchwalono dla tego obszaru i nie obowiązuje miejscowy plan zagospodarowania przestrzennego, należy sprawdzić w drugim kroku, czy była wydana decyzja o warunkach zabudowy lub kilka, bo przecież może być więcej wydanych decyzji o warunkach zabudowy dla danego terenu. Odpowiadając może na pytanie, które może Wam się zrodzić w tej chwili, dobrze, to którą decyzją o warunkach zabudowy mam się w takim razie posługiwać, odsyłam Was do bardzo ciekawego filmu i bardzo ważnego. To jest film, który ukazał się na moim kanale pod numerem sto dziewięć, nagrany z bardzo ważnym gościem, sędzią Mirosławem Gdeszem, i on odnosi się właśnie do tego wątku. Zatem tutaj nie będę mieszać różnych wątków. Jeżeli jesteście zainteresowani, a zdecydowanie zachęcam, podlinkuję tutaj w którymś lewym czy prawym rogu link do tego nagrania i zdecydowanie Was zachęcam, żeby to nagranie odsłuchać. W ustępie trzecim, wracając do naszego głównego wątku związanego z przeznaczeniem i, i hierarchią ustalania tego przeznaczenia przez rzeczoznawcę majątkowego, w ustępie trzecim czytamy odpowiedź na pytanie, co w sytuacji, kiedy nie ma na danym terenie ani planu miejscowego, ani nie było wydanych decyzji o warunkach zabudowy i zagospodarowania terenu. W takiej sytuacji czytamy, że w przypadku braku planu miejscowego oraz decyzji o warunkach zabudowy i zagospodarowania terenu uwzględnia się faktyczny sposób użytkowania nieruchomości lub ustalenia planu ogólnego. I teraz tutaj taki wątek pojawia się z faktycznym sposobem użytkowania, który jest także osobnym wątkiem. Zobaczcie, ile w jednym temacie pojawia się różnych <laughs> wątków, które wymagałyby omówienia. Ja na temat faktycznego sposobu użytkowania nie nagrywałam jeszcze filmu, ale notuję go sobie. Jeśli Was też to interesuje, dajcie znać w komentarzach, bo to jest bardzo istotny wątek, który potrafi być bardzo problematyczny dla rzeczoznawcy majątkowego przy określaniu wartości nieruchomości. Ale wracając, przepis powiedział, ustala się, czyli uwzględnia się w takiej sytuacji braku planu i braku decyzji o warunkach zabudowy faktyczny sposób użytkowania nieruchomości lub ustalenia planu ogólnego gminy. No i w takiej sytuacji trzeba opisać i wątek dotyczący faktycznego sposobu użytkowania nieruchomości, która jest przedmiotem wyceny, i wątek tego, czy jest plan ogólny gminy na danym obszarze. Tutaj zaznaczam, zarówno w przypadku planu miejscowego, czy też planu ogólnego gminy należałoby sprawdzić, no wiadomo, oczywiście po pierwsze, czy one są i jaka jest treść dla danego terenu, ale również należałoby sprawdzić, czy przystąpiono do sporządzenia planu miejscowego i planu ogólnego, a jeśli tak, czy wiadomo już, jakie są przymiarki do treści tych dokumentów.
Bardzo ważna rzecz, którą należy na marginesie, a w zasadzie nie na marginesie, ale jednak uzupełniająco wspomnieć, dlatego że może się okazać i na dzień nagrywania tego, tej publikacji mojej na moim kanale YouTube, w większości przypadków jeszcze nie będą uchwalone plany ogólne gminy. Być może już będą podjęte czynności przystępujące do jego uchwalenia lub trwa jego, lub trwa praca nad wyglądem i szkieletem tego planu ogólnego, natomiast on jeszcze nie obowiązuje. W tej ustawie, o której wspomniałam na początku, czyli ustawie o zmianie ustawy o planowaniu i zagospodarowaniu przestrzennym i niektórych innych ustaw, jest bardzo istotny przepis przejściowy, to jest konkretnie artykuł sześćdziesiąty czwarty ustęp drugi tej ustawy, w którym czytamy, że do dnia wejścia w życie planu ogólnego gminy w danej gminie, w przepisach ustaw zmieniających niniejszą ustawą, z wyjątkiem zmieniającej, zmienianej w artykule dwudziestym szóstym, odnoszących się do planu ogólnego gminy, przez plan ogólny gminy należy rozumieć studium uwarunkowań i kierunków zagospodarowania przestrzennego gminy, z wyjątkiem spraw o uchwalaniu planów ogólnych gminy. Zatem przepis powiedział, że w sytuacji, kiedy nie ma jeszcze ustalonego planu ogólnego gminy na danym obszarze, należy posiłkować się zapisami studium uwarunkowań i kierunków zagospodarowania przestrzennego gminy. Zatem podsumowując, hierarchia postępowania rzeczoznawcy majątkowego, a więc i opis związany z określeniem przez rzeczoznawcę majątkowego przeznaczenia na danym obszarze wyceny jego nieruchomości i operatu szacunkowego, powinien w pierwszej kolejności obejmować opis przeznaczenia nieruchomości zgodnie z miejscowym planem zagospodarowania przestrzennego. Jeżeli nie ma takiego planu, należy w operacie szacunkowym wyraźnie napisać, że plan miejscowy nie obowiązuje, odnieść się tutaj do tego, czy są prace podjęte na temat sporządzenia takiego planu miejscowego, no i na jakim są etapie, co z nich wynika. W kolejnym kroku rzeczoznawca majątkowy powinien sprawdzić i ustosunkować się do tego, czy były wydane decyzje o warunkach zabudowy i zagospodarowania terenu i jaka jest jego treść. No i tutaj odnieść się do tego, z jakiego powodu i na której decyzji o warunkach zabudowy opiera swój wywód. Tutaj odsyłam do wspomnianego wcześniej filmu numer sto dziewięć z sędzią Mirosławem Gdeszem. I w kolejnym kroku Jeżeli decyzji o warunkach zabudowy ani planu miejscowego nie ma, opisać faktyczny sposób użytkowania i odnieść się do ustaleń planu ogólnego. No i jeszcze, jeżeli ustaleń planu ogólnego nie ma, bo on po prostu jeszcze nie obowiązuje, opisać oczywiście, to jest moje zalecenie, czy przystąpiono do prac, na jakim są etapie, co z nich wynika, ale dalej opisać studium uwarunkowań i kierunków zagospodarowania przestrzennego gminy i co z niego wynika. I po tych wszystkich ustaleniach, po tych wszystkich analizach odnieść się do tego, jakie przeznaczenie przyjmuje dla potrzeb wyceny dla tego danego operatu szacunkowego. I rzeczywiście, jak Państwo widzicie, no ten wywód może być w pewnych sytuacjach rzeczywiście bardzo długi. I kończąc już to nagranie, bo hierarchię już Państwu pokazałam, zatem zachęcam zdecydowanie, żeby wdrożyć to w swoich operatach szacunkowych, czy też projektach operatów szacunkowych, które sporządzane są w trakcie praktyk zawodowych. Chciałabym wspomnieć jeszcze o dwóch takich może uwagach, czy dwóch ważnych, istotnych rzeczach. Pierwsza rzecz to jest taka, że niezależnie od tego, który z dokumentów, o których wcześniej wspomniałam, będzie podstawą określenia tego przeznaczenia, zdecydowanie zachęcam Państwa do tego, żeby badać i przytoczyć w operacie nie tylko opis danego przeznaczenia i szczegółową, szczegółową definicję, która z tego przeznaczenia wynika, ale również przeanalizować i przytoczyć załącznik graficzny. Dlaczego? Dlatego, że na takim załączniku graficznym możemy zauważyć na przykład, poszukując jakiegoś zupełnie trywialnego przykładu, jakąś kropkę. I jak wczytamy się dokładnie, to ta kropka może oznaczać, że jest tam stanowisko archeologiczne. O i proszę Państwa, w niektórych przypadkach takie stanowisko archeologiczne może bardzo wpłynąć na uwzględnienie przeznaczenia i możliwości wykorzystania nieruchomości, a co za tym idzie na jej wartość. Po drugie, możecie Państwo zobaczyć, co będzie w bezpośrednim i dalszym otoczeniu tej nieruchomości. Może się okazać, że zaraz po sąsiedzku, zaraz po sąsiedzku zaprojektowany i teren, który tam się znajduje, przeznaczony jest na przykład pod wysypisko śmieci. I rzeczoznawca majątkowy, sprawdzając tylko przeznaczenie tej nieruchomości, która jest przedmiotem wyceny, może popełnić bardzo istotny błąd. Nie sprawdzić, jakie jest przeznaczenie gruntów, które znajdują się w otoczeniu tej nieruchomości. To także może bardzo istotnie wpłynąć na nieuwzględnienie tego w wycenie nieruchomości, no i w cudzysłowie skrzywienie wartości, którą Państwo oszacujecie w takim operacie szacunkowym.
I druga uwaga, którą w tym momencie chciałabym podkreślić, to jest to, że zgodnie z ustawą, o której wcześniej wspomniałam, przepisy dotyczące planowania i zagospodarowania przestrzennego uległy bardzo istotnej zmianie od dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. I jeśli Państwo jeszcze nie zanotowali tych zmian, to zdecydowanie zachęcam, żeby zająć się tym tematem i będąc rzeczoznawcą majątkowym, trzeba bardzo mocno te zmi-, te zmiany prześledzić. Jeżeli Państwo chcecie zobaczyć chociaż kawałek, o jakie zmiany chodzi, no to odsyłam Was do filmu, ym, o numerze sto osiemnaście, który pojawił się na moim kanale, właśnie dotyczący takich najważniejszych zmian na obszarze planowania i zagospodarowania przestrzennego, którą, który to film nagrałam z bardzo ważnym gościem, Miłką Pietrzak. Zatem zdecydowanie Państwa do tego zachęcam, bo kto jeszcze nie zauważył, że przepisy planowania i zagospodarowania przestrzennego uległy bardzo ważnym zmianom, no to rzeczywiście może popełniać przy wycenie nieruchomości dalsze błędy. Ja podlinkuję tutaj gdzieś ten film i także zdecydowanie Państwa do tego odsyłam. Tymczasem bardzo serdecznie dziękuję za wysłuchanie kolejnego mojego nagrania. Będę wdzięczna za wszelkie komentarze, również takie, czy nagranie było dla Was przydatne i może macie pomysły na kolejne filmy. Będę je skrzętnie notować. Do zobaczenia, do widzenia.